Dzisiaj w naszej kuchni mamy naprawdę bardzo fajnego gościa, Veni Andro, poznaniak, który uwielbia robić monoporcje i makaroniki, prawda?
Prawda?
Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak Veni zaczął w cukiernictwie i jakie są jego ulubione smaki i będziemy robić taką fajną monoporcję, możemy tak to nazwać, tak?
Pewnie, że tak.
Monoporcja na wzór sernika malinowego na zimno z galaretką i żywymi kwiatami. To co, Veni, zaczynamy?
Tak.
To wstawiaj galaretkę. Czy to jest tak, że tylko monoporcje i makaroniki, czy jeszcze jakiś, jakiś asortyment torty i, co, i, i coś więcej działasz w tym temacie?
Serniki, robimy też różne ciasteczka, także dosyć mamy szeroki asortyment, ale w sumie głównie to z makaroników słyniemy i monoporcji.
Twój ulubiony smak?
Mój ulubiony smak to pistacja, zdecydowanie pistacja. Mamy fajne połączenie pistacji, maliny.
Ale to, to tutaj się, tutaj się zgadzamy. E, miałem okazję próbować e, makaroniki, które, e, które Veni robił i zdecydowanie numer jeden, e, no pistacja, no nie, nie, nie ma co. Także co, działamy. Ty działasz z ciasteczkami?
Tak, działamy, no dokładnie. Czyli pół opakowania ciasteczek muszę najpierw e, po, posiekać dokładnie.
Tak. Posiekaj, pognieć, jak, ta, jak tobie będzie, jak tobie będzie wygodniej. Od zawsze chciałeś być cukiernikiem? Wiedziałeś, że od dziecka będziesz cukiernikiem?
Zaczęła się w ogóle przygoda no to w sumie od tortu, który miał jakby nazwę Lidia. Gdzieś tam w internecie znalazłem sobie przepis. A Lidia, dlaczego Lidia? Lidia, ponieważ moja mama ma na imię Lidia i taki torcik na urodziny dla mamy zrobiłem. I tak wszystkim zasmakował ten torcik, że <laughs> tak, no, że, że cała rodzina powiedziała, że w sumie no to <laughs> możesz, możesz spokojnie takie torty robić na jakieś zamówienia, na różne okazje dla rodziny.
I wtedy wiedziałeś, że zostaniesz cukiernikiem. Bo pracownię swoją masz od trzech lat, tak?
Tak, no, tak, tak, tak. Teraz pokruszone ciasteczka ugniatam z masłem.
I zrobimy spód. Bo tak naprawdę ta nasza monoporcja to będzie nic innego dzisiaj jak e, sernik, sernik na zimno z galaretką.
Taki typowy ala serniczek na zimno.
To takie ulubione.
Ale z nie prostą galaretką, a tylko z kwiatami, nie?
Często wykorzystujesz żywe kwiaty e, w, w, swoich, w swoich monoporcjach, deserach?
Wiesz co, nie, nie często, aczkolwiek jeżeli klient jakiś chce, żeby były kwiaty jadalne, no to jak najbardziej. Także jest to fajna opcja jako dekoracja.
Działamy.
Tak, wykładamy, wykładamy teraz ciasto.
Mamy tu... To dawaj, to ty nakładaj, ja będę, ja będę ugniatał. Dolną y, częścią szklanki.
To jest taki fajny tip, nie? Że szklanką można dobrze ugnieść to.
Dokładnie. Często wykorzystujesz takie właśnie szybkie, kruche spody w, w, swoich, w swoich deserach, monoporcjach?
Wiesz co, w sumie często, ale staramy się robić swoje ciasto kruche. Także trochę to utrudnia, że tak powiem, proces robienia ciastka, ale właśnie taki sposób też, taki tip wykorzystujemy w pracowni, też tak samo masło łączymy z ciastem kruchym i ugniatamy tak samo w foremce silikonowej, bo jest, w sumie jest to fajny sposób. Schładzamy, zmrażamy i, i ciasteczko jest ładne, równiutkie.
Dobra, do lodówy i Weź od razu śmietankę, bo będziemy robić tą warstwę z serka homogenizowanego.
Dokładnie.
A galaretka jak tam?
Już woda się zagotowała, także...
No to super, to ty rób, ty rób galaretkę, ja ubiję śmietankę.
No, dokładnie.
Nie pogadamy sobie teraz, bo będzie mikser <laughs> troszeczkę hałasował, ale myślę, że śmiało śmietanka się może ubić.
To co, jak u mnie cała galaretka się rozpuściła, odstawiam do wystygnięcia.
Jasne. Ja śmietankę mam już ubitą, serek homogenizowany.
Dokładnie. Mieszamy ze śmietanką.
A jakie są twoje ulubione połączenia smakowe? Co najbardziej lubisz?
W sumie lubię też egzotyczne smaki. Bardzo fajne jest połączenie mango maracuji z kokosem.
I do tego jeszcze limonka.
Do tego jeszcze limonka, dokładnie. Skórka z limonki jest idealna.
Takie top jeden twoje.
Top jeden. No myślę, że pistacje. Później też lubię bardzo słony karmel.
Dobra, połączę żelatynę e, rozpuszczoną z przetartymi malinami. Zaraz dolejemy tobie to do masy.
Wylewaj. Ale fajny kolor.
No tak będzie delikatniej różowy, to pod twoją bluzę, wiesz? Specjalnie <laughs> dzisiaj tak dobieraliśmy menu, wiesz? Chcesz ty działać, czy, czy ja mam zrobić?
Tak, pewnie.
Proszę bardzo. Dobra, to do pełna.
Dokładnie. Wypełniamy teraz foremkę.
Troszeczkę nam zostało, ale to się na pewno nie zmarnuje. To co? Odstawiamy? Do, nawet do zamarznięcia możemy dać.
Tak, najlepiej do zamrażarki dać, szybko to się schłodzi.
To, żeby był sernik z galaretką, teraz musimy zrobić galaretkę, nie?
Dokładnie, mamy już ochłodzoną, nie ostudzoną galaretkę. Paweł, teraz będziemy potrzebować forem, foremkę silikonową, yy, półkulę do, do, galaret, do galaretki. A tutaj mam blaszkę też, którą wcześniej uszykowałem. Będzie nam łatwiej przenosić do zamrażarki.
Super.
To wypełniamy jedną trzecią galaretką. I to, no pewnie, teraz rozkłada, roz, <laughs> rozkładamy, rozkładamy kwiatuszki.
Na różowo idziemy? Veni, wiesz, co to jest taka dziedzina jelly art?
No to coś, coś, coś z, z kwiatami, nie?
Spotkałeś się z czymś tak? Mieliśmy tutaj nie tak dawno gościa. Naprawdę bardzo, bardzo fajna zabawa.
Ciekawe.
Musicie zobaczyć ten odcinek. To co, po, po ten, po, po dwa, czy jak tam mamy te kwiatuszki? Już jest okej?
Po dwa albo po trzy.
Tu jeszcze damy, co? No i co? Wstawiamy na chwilę do, do lodówki, do zamrażalnika, żeby ta pierwsza warstwa e, nam się zestaliła i za chwilę na drugiej warstwie poukładamy borówki maliny, co?
Pewnie.
Dobra. Zobacz, już zestalone.
No, idealnie, wszystko, wszystko się trzyma. To teraz owocki wykładamy.
No dobra. To działa galaretkę? Czy co, bo borówki po jednej malince? O, super.
Więcej dawaj, na bogato będzie. Tak.
Ja myślę, że starczy. Co, zalejesz?
Jeszcze tutaj jedno. Tak, zalewamy. Czyli teraz już do końca, co?
Tak, tak. Dobra, to co, wstawiasz?
Tak.
Ja otworzę. No i dobra. Jak wychodzą?
Tak, wychodzą. Bardzo ładne są. <laughs> No, super te owoce wyglądają w środku.
O, super, dobra. Ciekawe, czy, ciekawe, czy moje będą wychodzić. O, zobacz, patrz.
Piękne.
Udało się nam. Ja troszeczkę wstawiłem do zamrażarki, żeby się przymroziły te e, serniczki, bo w, łatwiej wyciągać, nie?
No, dokładnie.
Tak, tak jak mówiliśmy.
Galaretki też z godziny stały spokojnie, co?
No myślę, że, że, że spokojnie, z godzinkę do, do zestalenia. O, super. Taki nawet, nawet prosty deser. No trochę czasu, troszkę czasu trzeba poświęcić na to ściąganie, chłodzenie, ale generalnie to jest bardzo proste w wykonaniu, nie? I efektowne.
Prosty i, i wiosenny.
Dokładnie. Myślę, że jeszcze takich ciasteczek nie robiliśmy. Są naprawdę bardzo ładne i wyglądają naprawdę bardzo apetycznie. Myślę, że wylądują na dobrym miejscu na naszej playliście z deserami. Co ty myślisz?
No, a wy jakie słodycze lubicie jeść wiosną?
Czy wykorzystujecie owoce już może takie wiosenne, se- sezonowe bardziej? Piszcie proszę w komentarzach.
Z miłą chęcią poczytamy.
No pewnie, że tak. Co? Dekorujemy jeszcze czymś?
Tak, dek- dekorujemy jeszcze kwiatami.
Dobrze, proszę bardzo. Myślę, że możemy śmiało. Patrz, tu są i lwie paszcze. Nie chcę mówić, że pod, pod twój kolor zrobiliśmy. Mm. Czy, czy ty się ubrałeś pod kolor deseru, co, Veni?
W sumie to jest taki mój firmowy kolor. Staram, staram się na co dzień chodzić właśnie w różowym.
Ale trzeba, trzeba też to powiedzieć, że w cukiernictwie właśnie kolor różowy to jest taki bardzo, bardzo słodki kolor, nie?
Słodki. Tak.
Także tutaj akurat bardzo, bardzo pasuje.
Słodki i za- zachęcający do, do jedzenia słodyczy.
Dobra, już tak.
No proszę cię, wygląda na milion dolarów.
Fajnie, bardzo fajnie. Zaprezentuj. Super. Myślę, że e, będą na pewno smakowały, bo wyglądają naprawdę imponująco. Fajnie wyszło. Tak. Veni, bardzo ci dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do nas tutaj, do, do kuchni Lidla. Bardzo fajnie się z tobą pracowało. Naprawdę, naprawdę jesteś super gość. Musicie zobaczyć Instagram Veniego, Veni Andro. Naprawdę fajne rzeczy tam można pooglądać.
Dziękuję, miło mi było również. Dziękuję za zaproszenie i z miłą chęcią uczestniczyłem w programie. Również Was zachęcam do subskrypcji kanału Kuchnia Lidla, bo jest tam mnóstwo ciekawych przepisów. Polecam.
Jeszcze dzwoneczek, żeby być na bieżąco i do zobaczenia.
Tak jest, do zobaczenia, cześć.
Cześć!